Czy znacie zyskujący ostatnimi czasy na popularności cykl Bennera, który określa, kiedy przypadają okresy do zarabiania pieniędzy? Mimo że jego twórca Samuel Benner opracował go pod koniec XIX wieku, przez następne 150 lat model potrafił trafnie przewidywać liczne okresy paniki na giełdzie, jak również momenty, kiedy rynek znajdował się na górkach, kiedy można było łatwo pomnażać swój kapitał. Narzędzie to identyfikuje powtarzające się okresy dobrych czasów, trudnych czasów oraz lat paniki w zachowaniach rynkowych. Widzimy na nim choćby spadki spowodowane kryzysem finansowym w 2007, a także ostatnie tąpnięcie z 2019, którego przyczyną był globalny kryzys zdrowotny.
Choć sceptyków nie brakuje, cykl Bennera okazał się niejednokrotnie skuteczny w przewidywaniu kluczowych dla inwestorów długoterminowych trendów. Do takich właśnie zaliczam się ja, więc postanowiłem przyjrzeć się temu modelowi nieco bliżej.
Tym bardziej teraz, kiedy najbardziej znany inwestor świata od miesięcy wyprzedaje akcje zgromadzone w założonym przez niego funduszu Berkshire Hathaway. Więcej niż połowę aktywów Berkshire stanowi w tej chwili gotówka. Jest to przeszło 320 miliardów dolarów, czyli około 55% całego portfela. Akcje zaś stanowią już tylko 45% wartości portfela, czyli 260 miliardów dolarów.
Może już jestem paranoikiem, ale gdy widzę, jak wszyscy w koło tylko liczą zyski z nieprawdopodobnych wzrostów spółek giełdowych, z bijącego rekordy bitcoina, a nawet złota, które powinno zachować się konserwatywnie i spokojnie, a od początku tego roku zyskało 40%, to zaczynam się tego wszystkiego po prostu obawiać.
Jakby wszędzie dookoła, na każdej klasie aktywów była bańka. Od nieruchomości, akcji, krypto, a nawet po złoto czy srebro. Patrząc na model Bennera widzimy fazy takie jak lata dobrych czasów, gdy ceny akcji są wysokie, jest to optymalny moment na sprzedaż. Lata trudnych czasów, gdy ceny są niskie, jest to dobry moment do zakupu. Oraz lata paniki, gdy irracjonalna sprzedaż lub zakup prowadzą do skrajnych wzrostów lub spadków cen.
Wymieniając aktywa na gotówkę na szczytach, a następnie kupując za nią akcje podczas paniki, jesteśmy w stanie bardzo szybko pomnażać majątek.
Wprawne oko zauważy, że 2026 lub 2025 jest na tej grafice oznaczony jako rok zmiany trendu. Z dynamicznych wzrostów mamy przejść do spadków.
Końcówka 2024 wydaje się być zatem dobrym momentem do spieniężenia wszystkiego, co mam i przyczajenia się na okazję z wypchanym portfelem.
Nie wiem, może na siłę szukam wzorców tam, gdzie ich nie ma, a może to intuicja podpowiada mi, żeby odejść od stołu w odpowiednim momencie, kiedy wciąż jestem na solidnym plusie.
Jednak czy cykl zaprojektowany ponad 150 lat temu, w czasach kiedy nie było superkomputerów, analizy big data czy innych nowoczesnych narzędzi, którymi dziś dysponują ekonomiści, może być w ogóle trafny?
Cykl Bennera opiera się na założeniu, że ruchy rynkowe nie są przypadkowe, lecz podążają za przewidywalnymi cyklami Związanymi z czynnikami ekonomicznymi i społecznymi. Że jest w tym wszystkim pewna powtarzalność, podobnie jak w przypadku bitcoina, który za każdym razem najpierw przechodzi przez fazę bear market, następnie pre-bull, żeby dopiero później wejść w pierwszy okres byka i finalnie drugi okres byka. Swoją drogą podobno jesteśmy teraz właśnie w tym miejscu, choć ja na przykład nie wiem, czy znajdę w sobie tyle odwagi, żeby ładować się w bitcoina na poziomie 100 tysięcy dolarów za sztukę. U Bennera w każdym razie jest podobnie. Cykle dzielą się na okresy zarówno główne, jak i mniejsze, z niektórymi trwającymi nawet kilkadziesiąt lat. Każdy cykl obejmuje fazy wzrostowe, korzystne i spadkowe, niekorzystne, podczas których często dochodzi do głównych korekt rynkowych lub krachów.
Jednak u Bennera trudne czasy wcale nie oznaczają całkowitą stratę finansową.
W rzeczywistości filozofia opisana w jego książce Benner Prophecies: Future Ups and Downs in Prices sugeruje, że te okresy są doskonałym momentem na inwestycje długoterminowe.
Dlaczego? Ponieważ ceny akcji często są niedowartościowane, co może stanowić okazję dla tych, którzy są w stanie przetrwać zmienność. Benner przewidywał, że podczas tych spadków inwestorzy mogą gromadzić niedowartościowane akcje i trzymać je do następnych dobrych czasów, które zazwyczaj pojawiają się w ciągu 3 do 5 lat.
Jaki jest aktualny sentyment rynkowy? Dzisiejsi analitycy finansowi z zainteresowaniem obserwują cykl Bennera, zwłaszcza gdy globalne rynki nadal nawigują wśród ekonomicznych przeciwności, takich jak inflacja, rosnące stopy procentowe i niestabilność geopolityczna.
Faktycznie niektórzy eksperci dostrzegają potencjał korekty na rynku akcji w ciągu najbliższych 12-18 miesięcy, co pokrywa się z przewidywanym przez Bennera przejściem do mniej korzystnej fazy rynku. Jak w takim razie przygotować się do nadchodzącego 2025? Ogólnie nikt nie ma szklanej kuli i na rynku ciężko jest cokolwiek przewidzieć, tym bardziej w perspektywie krótkoterminowej.
Dla przykładu, nie wiem, czy akcje Tesli jutro zyskają, czy stracą.
Natomiast z nieco większym prawdopodobieństwem będę w stanie określić, czy zyska na przykład przez najbliższe 12 miesięcy. Z mojego doświadczenia wynika, że jedyny sposób, żeby nie tracić, to strategie długoterminowe.
Szczególnie przy ostatnio pogłębiającej się zmienności na rynkach trzymałbym się tego podejścia w nadchodzącym 2025.
Alokacja kapitału w bezpiecznych aktywach, jak choćby plany oszczędnościowe Freedom 24, tylko po to, żeby później po rynkowej korekcie kupić akcje na mocnej przecenie, wydaje się być rozsądnym rozwiązaniem.
Wykorzystywanie niższej ceny walorów do akumulacji jakościowych inwestycji to metoda bogacenia się stosowana przez wielu znanych inwestorów.
W teorii wydaje się proste, ale kiedy musimy już podejmować decyzje i ryzykować tysiącami złotych własnego kapitału, okazuje się, że bez chłodnej głowy i dyscypliny się nie obędzie. Unikaj paniki i wykorzystaj spadki, aby przygotować portfel na przyszłe dobre czasy.
Mimo że całkiem trafnie przewidział spadki z 2019, 2007, 2000, kiedy pękała bańka dotcomów, a nawet ujął wstrząs finansowy z roku 1971, czy wielki kryzys z początku lat 30., to pomylił się z 1981, 65 czy 1945, bo w tych latach nie było paniki, ani nawet żadnych większych korekt.
Podczas gdy cykle Bennera są historycznie interesujące, poleganie wyłącznie na nich przy podejmowaniu decyzji finansowych byłoby ryzykowne.
Jak w przypadku każdego modelu cyklicznego, istotne jest łączenie spostrzeżeń z cyklu z innymi wskaźnikami rynkowymi, takimi jak raporty ekonomiczne czy polityka Fed.
Trzeba również mieć na uwadze, że dynamika rynku znacznie ewoluowała od czasów Bennera. Pojawiły się banki centralne, algorytmy czy globalizacja, a te wprowadziły dodatkową złożoność, której Benner nie mógł przewidzieć.
Co więcej, podczas gdy pewne wydarzenia rynkowe mogą wydawać się zgodne z jego przewidywanymi cyklami, zdarzenia takie jak zarazek z 2019 można przypisać bardziej zbiegowi okoliczności, a nie przewidywalnemu rytmowi.
Jaka jest finalna konkluzja? Na pewno będę ostrożniejszy, biorąc pod uwagę zachowanie Buffetta i sygnały Bennera. Część kasy przemieszczę z tych bardziej ryzykownych aktywów do tych mniej ryzykownych. Ostrożności nigdy za wiele. Przypominam o linkach, które zamieściłem w opisie, a także przypiętym komentarzu. Ja się z Wami na dziś żegnam i lecę napić czegoś ciepłego.